Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale hmm, trochę nowym, że tak to nazwę. Tak w gruncie rzeczy to dzisiaj znajdujemy się na zlocie odyńców. Pam, pam, pam. Razem z żoną idziemy na poszukiwania, które rozpoczęły się o godzinie dziewiątej na trzecim zlocie odyńców pod Chełmem. Idziemy na razie za śladami odyńców, którzy pozostawiali tu swoje odciśnięte kopyta. <laughs> Dobrze, widzimy się przy pierwszych sygnałach. Wszystkie, yy, wszystkie przedmioty, które odnajdziemy, będziemy oczywiście elegancko przekazywać dla yy, szefów tego zlotu. I co? Liczcie, liczymy na to, że wyjdzie coś ciekawego na tym trzecim zlocie. Trzeci zlot odyńców, a pierwszy zlot nasz, na którym tu jesteśmy. Jesień, trochę grzybów, trochę skarbów. A czy coś wyjdzie, to przekonacie się w dalszej części tego nowego odcinka. Do zobaczenia. Mamy tu odyńca w pięknej krasie, który pod pięknym dębem, a pod dębem, jak wiadomo, zawsze są jakieś wspaniałe rzeczy, ale pewnie szuka żołędzi. <laughs>
Siemaneczko, siemaneczko.
Hejka, hejka, przybiję ci piąteczkę grosusową.
Siemaneczko.
Witam serdecznie. Jak tam poszukiwanka na trzecim zlocie odyńców?
A dopiero zaczynamy. Skrzyżowanie dróg robimy.
Coś mamy. Przyczaimy na żywca. Cóż może to być ciekawego? Mamy kolejną łuseczkę.
Łuseczka.
Łuseczkę z Mausera. Ale super, gratulacje. Jest tu jakiś ślad wojny.
Pewnie. Szukamy dalej.
I szukamy dalej. Dobrze, szanowni państwo, i my odpalamy. Wciskamy się w las i przenosimy się w piękne, historyczne czasy tego terenu. O, patrzcie, już ktoś tu był. Ktoś tu już był przed nami. I szpadla wykopał, zostawił. Nawet zdrowy. Zdrowe szpadelicho. Podejrzewam, że nie jest to jakiś okres wojenny, ani stary. Szpadel jest w bardzo fajnym stanie. I prawdopodobnie zostawili go leśnicy gdzieś przy wycinkach leśnych, czy, czy przy naprawie dróg. No niezły. Fajne dosyć znalezisko. Szukamy, szukamy i wyłania się nam zza drogi piękny pomnik. Sprawdźmy, cóż to może być za historię tego regionu.
Uuu, powiem szczerze, że nie spodziewałem się tutaj takiej historii tego regionu. To jeszcze bardziej wzbudza w nas taką żądzę odkryć. No fajnie, bo szukamy, szukamy, zobaczymy, co nas czeka z tego tematu. Fajny kolorowy sygnałek, ukryty pod leśną ściółką, blisko pomniczka historycznego. Pewnie łuseczka, najbardziej prawdopodobna. Jest łuseczka? Sprawdźmy, czy z jakiego jest okresu, o tak. Może na kamerze będzie lepiej widać. Powiem szczerze, że nie wiem, poza tym, że jest to Mauser, to nie wiem, z jakiego jest okresu, prawdopodobnie druga wojna światowa. Powiem wam, że grzybów na razie nie widać, ale historia wychodzi jak najbardziej. Kolejna łuseczka przy samej drodze. O, to jest, proszę państwa, polska łuseczka, ewidentnie. O, to już nam się podoba, patrzcie. Mamy Norblin, P K, czyli Fabryka Broni Pocisk. Piękna, no no, jest piękny polski ślad działań czterdziestego piątego roku A K W I N. Piękna polska łuseczka, super. Dobra, pozwoliłem sobie kopnąć malutki sygnałek i widzę, że jest tutaj łuseczka. Zobaczcie, ale jest ona już od broni krótkiej. Ale też tutaj była walka z Armią Czerwoną, więc kto wie, czy to nie jest od, od pepeszy. Zaraz to przetrzemy. Ciężko poznać, ale jest duże bicie, grube. Podejrzewam, że jest to od, bicie od pepeszy. Czyli rzeczywiście Pols-, Polacy z Rosją, z Armią Czerwoną tutaj z komunistami mieli akcję dwudziestego drugiego maja czterdziestego piątego roku. Patrzcie, jesteśmy centralnie na skrzyżowaniu. W jedną stronę, w drugą. Tam jest jeszcze i w tą stronę droga. I na drodze piękny moniaczek w końcu wyskoczył. Pierwszy leśny. Piękny negatyw historii się odbił. A tu jest monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest ciekawego. O, jakiś herb nawet jest widoczny. Ale co to za monetka? Zaraz zrobimy lepsze zbliżonko. No i super. Czesko-słoweńskie dwadzieścia takie groszy, że tak to nazwę. Bardzo fajna, ale i też pierwszy raz widzę taką monetę. No jest to jakiś epizod, co prawda młody, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, ale jak najbardziej fajny na tak wspaniały dzień, jakim jest zlot odyńców. Szukamy dalej. Pizzunia. Kawusia się już tu gotuje w ekspresiku.
I elegancko. Tam gdzieś odyńce chodzą. No cóż, tego regionu nie znamy do końca. Nie wiemy, jaka tu była historia, choć dzięki pomnikowi wiemy, że odbyła się tu walka A K W I N żołnierzy z Armią Czerwoną. Dochodzi południe, zaraz idziemy na pod namioty, pod te wiatki drewniane, gdzie będziemy z resztą odyńców świętować, balować, bawić się i co? I brać udział w konkursach. Będzie losowanie, Nocto Magno Detectors yy, przygotowało kilka wykrywaczy. Yy, I co? No i będziemy się tam widzieć później gdzieś przy takich bardziej yy, poszukiwaniach, w gruncie rzeczowych, w gruncie rzeczowych poszukiwaniach. O tak może bym to nazwał. Będziemy się widzieć i wtedy będzie już wrzesień, bo ten wrzesień atakujemy grubo, też wjeżdżamy do lasu i, i będzie fajna historia z tym związana. Także czekajcie na dalszy ciąg tych wydarzeń. Ja pierdzielę! Czy widzicie, co tu jest napisane? Policja Państwowa. Ja nie mogę.